Witam na naszym kanale. Dzisiaj wam będę chciał pokazać, jak zablokować bootloader w telefonie Samsung Galaxy J6+. Operacja blokowania polega na włączeniu telefoniku, wejście do ustawień, klikamy połączenia, łączymy się z siecią Wi-Fi. Musi być telefon połączony z siecią Wi-Fi i z internetem, żeby był. Jak jest połączony z internetem, cofamy się do głównych ustawień, schodzimy niżej, klikamy aktualizacja oprogramowania, pobierz i zainstaluj. Musi nam się tutaj coś pokazać, chwilkę się musi pobrać. Jeśli się ten musi chwilę pobierać, jak się pobierają chwilę, to dajemy sobie pauza, wracamy się do głównych ustawień, schodzimy niżej, telefon, informacje, informacje o oprogramowaniu, numer wersji, klikamy tyle razy, aż będziemy programistą. Jesteśmy w trybie programisty, cofamy się do głównych ustawień. Pojawiła nam się nowa opcja niżej, opcje programisty. Teraz musimy wyłączyć opcję tą, potwierdzić to wyłącz, przycisk wyłącz i automatycznie nam się bootloader zablokuje i będziemy mieć włączone wszystkie zabezpieczenia w Androidzie. Ten telefon nas akurat informuje po wyłączeniu zabezpieczeń, czy po włączeniu jakby zabezpieczeń, bo wyłączyliśmy tą opcję OEM Lock, że musi zostać wykonany reset ustawień fabrycznych i dopiero wtedy zostanie w pełni bootloader zablokowany i wszystkie ustawienia fabryczne, wszystkie ustawienia zabezpieczeń będą zresetowane do defaultowych ustawień. Więc musimy kliknąć usuń wszystko, żeby się nam ten bootloader zablokował i wtedy po prostu to wszystko się wykona i wszystkie telefony, a tak jak mówiłem, wszystkie telefony, wszystkie dane z telefonu zostaną stracone. Więc pamiętać, żeby sobie wcześniej zrobić kopię, zanim naciśniecie przycisk, bo później już nie będzie odwrotu. Dajemy usuń wszystko i czekamy, aż się nam telefon zrestartuje i w pełni bootloader zablokuje. Żeby zablokować ten bootloader, tak jak teraz my właśnie zablokowaliśmy, w pierwsze to musi być oficjalne oprogramowanie Samsunga w telefonie, oficjalne menu recovery, czyli musicie najpierw wgrać oprogramowanie do telefonu oficjalne Samsunga, żeby później zablokować ten bootloader. Bez tego nie uda wam się zablokować bootloadera, ponieważ wyjdzie opcja, że nie macie oficjalnego oprogramowania i na tym się zakończy informacja. Że jak wgrać oprogramowanie oficjalne, czyli fabryczne, ROM do telefonu, macie pokazane na innym filmiku u nas na kanale, więc możecie sobie po prostu go oglądnąć, zobaczyć, jak wszystko krok po kroku zrobić. Najpierw wgrać to oprogramowanie przez Odina fabryczne, a później właśnie zrobić zblokowanie bootloadera. I wszystko wtedy przejdzie pomyślnie i wszystko będzie za pierwszym razem. Spokojnie czekamy, aż się telefonik włączy.
To chwilkę potrwa, ponieważ to jest telefon nie pierwszej młodości, nie jest super szybki, nie ma jakiejś super szybkiej pamięci, więc spokojnie sobie czekamy, aż się w pełni włączy.
Metoda jest aktualna, styczeń 2026. Jak widać, ten telefon dosyć długo się włącza, ale spokojnie czekać. On się na pewno włączy z zablokowanym bootloaderem. No, po prostu to jest kwestia tego, że telefon jest wolniutki. I spokojnie, spokojnie trzeba czekać, aż to się wszystko włączy. Metoda jest aktualna w tym modelu. W innych trochę się różni, więc właśnie dobrze jest tutaj tak dokładnie popatrzeć, jak to się robi, żeby po prostu, bo w innych metodach się znacząco różni ta blokada bootloadera. Więc sobie tutaj bardzo dobrze popatrzeć i przeprowadzić tą operację poprawnie. Co nam daje zablokowanie bootloadera? Daje nam to, że wszystkie aplikacje bankowe będą działać nam bez problemu, wszystkie aplikacje do płatności NFC będą nam działać, nie będzie żadnych problemów z komunikacją i będzie telefon w pełni bezpieczny przed malwarem, przed spamem. Nie zainstalujemy go z nieznanych źródeł, nie zainstalujemy go z pamięci systemu. Żadne pliki, które są niepodpisane przez sklep, nie dało się zainstalować, więc dosyć bezpieczna metoda do użytkowania telefonu Androida.
Oczywiście metoda działa na każdej wersji oprogramowania, starszej, nowszej, najnowszej. Więc bez problemu możecie to testować sobie. Na każdej wersji oprogramowania ona działa, ta metoda działa na każdej wersji oprogramowania w tym modelu. Telefonik się włącza, tak jak mówiłem, w pełni już. Zresetował się, rozpakował całe oprogramowanie i ustawienia fabryczne włączone są. Więc telefon jest jak nowy, z pudełeczka, zablokowany, z pełnymi zabezpieczeniami włączonymi. Wybieramy sobie język. OK. Strzałka. Z nami akceptuję. Dalej. Pomiń. Nie kopiuj. Dalej. Więcej, więcej. Akceptuj. Pomiń. Pomiń mimo to. Pomiń. Pomiń. Zakończ. Telefon się włącza do ekranu domowego. Główne menu. I wszystko działa tak jak należy.
Jeszcze się rozpakowują aplikacje, na chwilkę trwa. Trzeba spokojnie poczekać, dać mu chwilkę i wszystko się włączyło. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosiłbym o łapki w górę, polubienia, subskrypcje i do zobaczenia przy następnym filmie.